Witam was, moi kochani, bardzo serdecznie. Jak już widzicie, znajdujemy się w Thronefall i zaczynamy sobie kolejną już ósmą misyjkę. W zasadzie zastanawiam się tutaj z wyborem atutów, ale te, które mamy, powinny być w miarę ok. Zacznijmy sobie. Mamy oczywiście inny atak, bo będziemy atakować tutaj jakąś pałką dziwną, więc też ciekawie. Tutaj możemy sobie naszą bazę postawić, więc sobie postawimy oczywiście chałupki na samym początku. Trzeba inwestować w chałupki, bo jakby to inaczej. A tu jeszcze jedną możemy, więc sobie oczywiście pakniemy ją i tutaj lecimy, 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 lecimy. Tak jest. I możemy zacząć w zasadzie nockę. I cóż, no dużo ich nie ma. No i tak właśnie jak mówiłem, czyli najpierw ich przeklinamy, a później uderzamy. Szkoda, że dwa razy na przykład tego samego przeklina, bo to trochę takie bez sensu, nie? Powinien przeklinać najpierw jednego, później drugiego, no tego, którego przeklął już, no to bez sensu przeklinać, nie? Wiecie, o co chodzi. Dobra, padasz, padasz. Elegancko. No bez sensu, no tak jak mówię, no, po co przeklina parę razy, jak i tak to nic nie zmienia. Chapniemy sobie tak, tutaj chałupkę na pewno, teraz idą z tej strony, tak, no dobra, no to jak z tej strony idą, to definitywnie to mi się przyda. Jest jakieś sanktuarium. Okej, zyskując 20. Spoko, biorę, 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 biorę w ciemno. I cóż jeszcze tutaj możemy zrobić? Tego to chyba nie zrobimy. No dobra, to mi się wydaje, że to na tyle będzie. Strzelaj tutaj. Dobra. Muszę tak z innych stron, tak jakby do nich podejść, bo inaczej... O, widzicie, teraz mamy wszystkich załatwionych i teraz wszystkim naraz przypieprzymy, nie? Wiecie, o co chodzi. Tego. Teraz czekamy, aż się naładuje tutaj. Dobra. I rozwalamy ich. Spoko. Nie jest najgorzej. Pieniążki, pieniążki, pieniążki oczywiście. Teraz skąd mnie atakują? Teraz atakują mnie z dołu i z... A, głównie z dołu. No dobra, niech będzie z dołu. Co ja mogę tu postawić? Mogę tu bramę postawić, więc sobie bramę postawimy. Na pewno sobie postawimy strzelające rzeczy. Strzelające rzeczy jak najbardziej. I cóż, tutaj jeszcze mamy to sanktuarium, ale mamy tylko jeden pieniądz, więc niech zacznie się noc, moi drodzy, niech zacznie się noc. Przeklinijmy tyle, ile się da, walnijmy ich i teraz przeklinamy znowu. O ja, o ja, o ja. Czemu oni mnie tak spowalniają? Ej? Nie podoba mi się to, że mnie tak spowalniają ostro. Walnijmy. Teraz tutaj będziemy ich chapać. Dokładnie, jeszcze jednego.
I to chyba tyle. Dobra, elegancko. Wybite dziadostwo. Proszę pieniądze, pieniądz, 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 pieniądz. Tak jest. I teraz, o Jezus Maria, te wielkie badziewia mi będą lecieć stąd? Jak ja mam się bronić przed tym? No powiem wam, że to mi się nie podoba za bardzo. Jak ja mam się obronić przed tym? Aha, i jeszcze z tyłu będą lecieć. No to świetnie, genialnie, wprost. Wprost idealnie. Właśnie o tym marzyłem. A tutaj to w sumie to możesz. Aha, i teraz mam więcej tych wież. No teraz to spoko. Dobra, jakaś chatka jeszcze. Tutaj chatka, dobra, skończyły mi się pieniądze. Tutaj mam nadzieję, że jako tako sobie poradzimy. No zastanawiam się nad tymi. Dobra, to wiecie co, ja sobie chyba tu zostanę. No, zostanę sobie. Mogę zacząć noc. Tak nie wchodząc na nic za bardzo. No, weź tam strzel go. No strzel go, ziomuś, ej, nie widzisz go, ślepy jesteś. No, w końcu. Ja pierdzielę. Tutaj, a tutaj to te małe lecą, dobra. Jeszcze tego jednego. Dobrze, i strzał. Dobra, nie, no dajemy sobie radę. Ale mi się nie podoba, kurde, że z tyłu mnie wlecały, nie? Wleciałeś z tyłu, dzikusy. Ach, jakbym nie ulepszył, no to byłbym w dupce, nie? W dupce bym był bardzo. No tutaj te znowu, co będą przylatywać wszędzie. To będziemy musieli bardzo dużo sobie poustawiać tego badziewia. Nie wiem, co to za sanktuaria, czy to serio takie dobre. Aktywuje się, gdy wystarczająco dużo wrogów w najbliższym otoczeniu zginie. Po aktywacji przynosi 2 dochodu na noc i strzela do wrogów, zyskując 20%. No dobra, no dobra. No może i jest dobre, nie? Okej. Może tam na górę jeszcze wskoczę i tam sobie poustawiam wieżę, nie? No, na górze by było dobrze, bo to bliżej jednak. Tak, definitywnie tutaj chcę wieżę. Definitywnie jeszcze tutaj chcę wieżę. Dobra. I tyle powinno być git. Nie sądzę, żeby do mnie doszli tutaj do zamku, żeby cokolwiek byli w stanie zrobić. A co? Padają od razu. Padają od razu. Dobrze. A, jak padli? Panie, nie ma opcji. Ładnie, ładnie, ładnie. Tutaj też padli. No to wszystko chyba już, nie? No, dokładnie. Szybciutko, łatwiutko, przyjemniutko.
Jeszcze więcej wież, definitywnie. Tak, tu zasieki sobie zrobimy. Z drugiej strony oczywiście. A, bo to już zrobiło się, tak jakby zasieki z jednej i z drugiej się zrobiły. Tutaj sanktuarium jak najbardziej. A te sanktuaria też się przydają w sumie. Jeszcze tu i jeszcze tu. Dobra. Bo tam z lewej mnie nic nie atakuje, nie? Nie, tylko z przodu. No dobra, to niech lecą. Niech pokażą, co tam mają. Pokaż to, no. Dawaj to. No i rozwalamy was. Tutaj dużo was jest. Fajno. Posiepamy was. Dobra, bijemy. Okej. Okay. Popadają w miarę. Powiem wam, nie jest łatwo. Te misje się robią takie coraz cięższe. Widać to, czuć to. Po prostu to czuć, nie? Okej, walniemy jeszcze raz. O ja, skupili się na mnie teraz. Aaaa! O, odszedłem. Dobra. I ostatnie badziewie. To jeszcze zostało, dobra. Rozwalone. Fajną, fajną. Git. O ja, teraz stąd i tu jeszcze te dzikusy. No dobra, to tak, to sobie zrobimy. Łucznicy ognia. A dawaj łuczników ognia bez różnicy. Co jeszcze tutaj możemy zrobić? Tu jeszcze możemy zasieki zrobić, więc sobie tu jeszcze zrobimy zasieki. Tutaj płotek zrobimy. No i tutaj możemy w końcu porobić też te wieże, nie? Tutaj raczej się nam uda wybronić w miarę. Okej, okej, okej. Tutaj jeszcze te sanktuarium sobie pykniemy. Co jeszcze tutaj byśmy... A, no tutaj jeszcze jeden domek możemy pyknąć, widzę. A, i tutaj jeszcze wiedźmy będą lecieć. Wiecie co, to ja sobie tu zostanę w takim razie. Ja sobie tu zostanę, jak te wiedźmy będą lecieć. Chociaż te wiedźmy nie są takie jakieś ciężkie. Tym bardziej, że domy nam teraz strzelają, nie? Więc jakby luz. Okej, witam serdecznie, witam, witam. Będę was tu atakował. Nie, te wiedźmy jeszcze, zobaczcie, tam lecą 3 czy coś, także to nie jest tak, że lecą w nie wiadomo ile naraz, nie? Powolutku sobie podbijają temat. Okej.
Dobra, leżeć. Myślałem, że wiecie, tam jakby w 20 w 10 naraz walnęły, no to by było co innego, nie? Tak jak tak, ładują. Pojedynczo to se mogą. Nie ma problemu. No problemo. Okej. No i ile ich tam? Skończyliby się już na litość boską, no. No, kończcie się już tam naprawdę. No i ostatni. Dobra, udało się. Udało się wytrwać. Dobrze, dobrze. Teraz znowu z południa mi będą atakować, widzę. Czy ja bym tutaj coś chciał ustawiać jeszcze? Znaczy tak, na pewno tych. Przyda mi się więcej. Na pewno wieżę mi się wydaje, że mógłbym sobie dorzucić właśnie te snajperskie. No tutaj raczej nie będą mnie atakować jakoś ostro. Znaczy ostro w wieżę nie będą walić. Więc powinno być git. I jeszcze tą sobie chapnie mam. Tak jest. No i dobra. Niech walą. Niech próbują. Niech atakują. Niech pokażą, co tam ma. <gasps> Co to za gówno? O Jezu, jak mnie to spowalnia. Jak mnie to spowolniło, słuchajcie. O ja, ale to bije mocno. Ja praktycznie chodzić nie mogę, tak mnie to nawala tam. O ja, ale udało się. No ale rozpieprzyli mi wszystko, nie? Trzeba mieć na uwadze to, że są mocni. To sobie pyknę. Tak jest. Wiecie co, te wieże tutaj, to sobie zrobię takie, żeby były właśnie te twarde. Tutaj będzie twarda wieża. Tutaj będzie twarda wieża. Tutaj gdzieś sobie pyknę też twardą wieżę. Tu sobie pyknę twardą wieżę. Te będą po prostu tankować ataki, a te z tyłu będą wybijać potwory i tyle, no. Okej, okej. Dobra. Jeszcze 8. 8, 8, 8. Wiecie, to ja wolę tutaj chyba sobie jeszcze wspomóc się trochę. Wieżę opancerzoną sobie tu definitywnie postawimy. Jeszcze mamy 3. Ja mogę za 3. No mogę sobie ulepszyć na przykład jakiś dom, bo nie sądzę, żebym mógł coś postawić, nie? Nie bardzo. Chociaż tu mogę wieżę postawić. Słuchajcie, czemu nie? Dobra, niech się zaczyna ta noc. Niech pokażą, co tam mają. Ho, ho, ho. Dużo, dużo mają. Dużo mają, to jest pewne.
Bardzo dużo mają, ale dobrze, że te wieże są opancerzone. To sobie tutaj chapnę tych, przywalę im. Dobra. No tutaj, jak ten tam wlazł? Ej, co on zrobił? To było nielegalne. Nielegalne było. O ja, dużo ich tu. Dobra, uciekam, bo zaraz mnie rozwalą. Aha, bo to są te świry, co tak świrują i wchodzą. Ja cię kręcę. Najgorzej, nie? Najgorzej jakby. Żyjesz, dobra. Ostatni. Ubity. Ubity będziemy. Dobra, teraz następna rzecz, czyli... Aha, czyli... O ja, 90. O kurde. Nie fajnie, nie fajnie. 90 to jest sporo. Tego nie mogę ulepszyć, ale wiecie co mogę ulepszyć? Mogę ulepszyć zamek. A teraz dzięki temu, że ulepszę zamek, to mogę coś tutaj zdziałać więcej. Jednostki poruszają się szybciej, wszystkie ulepszenia wież murów są stałe, przeniesione, no, gdy twój zaatakuje wroga przez pierwszy, trzeci, okej. Spoko, punkty zdrowia i regeneracja dla twojej postaci. Zastanawiam się nad tym, nie? I to chyba będzie najlepsza opcja. Teraz mogę sobie postawić też więcej rzeczy, więc sobie poustawiamy. Tutaj oczywiście tego sobie ustawimy. Co my tu mamy? Bo tych dwóch to ja wiem, a to jest nowe. Jednostka latająca, która zadaje obrażenia obszarowe wrogom na ziemi i w powietrzu. To jest spoko. Szybka jednostka łucznicza, która skupia się na istotnych celach, jak wrogowie o niskim poziomie zdrowia, latające potwory, czy wrogie jednostki dodatkowe jaszczur potrafi przeprowadzać. Poproszę. Jaszczur jak najbardziej. To mi się przyda. I tutaj cóż mamy? Obrażenia zarówno na zdolności aktywne, jak i pasywne. 3 dni na przeprowadzenie. Redukcja czasu odnowienia do twojej aktywności. Aha. Zdrowia i regeneracji zdrowia dla twojej postaci. Czas odnowienia ataku twojej broni. Chyba to. Chyba definitywnie to. No i tak, tutaj możemy już sobie poustawiać lepsze te wieże, na razie przynajmniej. Tutaj jest jeszcze coś. Kowal, o proszę. Tak, poproszę. Tego nie będziemy na razie brać. Jeszcze 9 mi zostało, nie? No dobra, no to jak 9, to może sobie ten mur ulepszymy. I poza tym murem, bo tego to chyba się nie da, nie? Nie, za 16, wola Boga. Dobra, to zróbmy sobie tak to. Zróbmy sobie to. I postawmy sobie tutaj na przykład jedno pole. Cokolwiek, cokolwiek. Dobra, i zaczynamy. Sprawdźmy, co tam się będzie działo. O cholera, dużo tego. O ja, bardzo dużo tego.
Chodźcie no, wariaci. Tutaj. O ja, mega dużo. Jaszczura zaprosimy też. W ogóle nie wiem, co ten jaszczur tu jeszcze robi, nie? Chodź, wariacie. Chodź, wariacie. Chodź, wariacie, tutaj. Tutaj, kolego. O, szybko poszło. A, no ta, bo oni są palący i obszarowo bili. To luzik. Dobra, nie ma lipy. Teraz dziadostwo leci z tyłu, tak? Poligon łuczniczy. Z długim łukiem. Jeszcze więcej. Jeszcze więcej. Dobra. I chyba sobie poulepszamy z tyłu kolegów, nie? Tego sobie ulepszymy. Tego sobie ulepszymy. Tego. I tego. Tutaj. I tutaj was wszystkich zapraszam. Tutaj będziecie stali. Tak jest. I ty, jaszczur, też sobie staniesz tutaj. Dobra. Jest git, jest git. Jeszcze mam 2 złota, więc mogę sobie w teorii kupić to jedno pole. Tak jest, bo to jest jedyne, co mogę. No i teraz będziemy atakowani tutaj w zasadzie od tyłu. No to pokazuj to, co tam mata w zanadrzu. No, nie będzie łatwo. Dużo tego będzie, wiem. No, ale wybijamy. Wybijamy, wybijamy. Oni mnie też wybijają ładnie. Jaszczura mi rozwalili? Serio? No bez przesady. Aj, zapomniałem w ogóle tych z dołu wziąć, tych łuczników. Ja cię kręcę. A mogłem ich wziąć. No cóż, trudno. Ale idą już, więc fajnie. Pomogą przynajmniej na koniec. Sporo pieniędzy, bardzo dużo pieniędzy. Szkoda, że ten... O ja, o kurde, ile tego gówna teraz będzie szło tutaj. Okej. Wzmacniamy wszystko. Wszystko wzmacniamy jak nic. Dawaj, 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 dawaj. Co jeszcze tutaj możemy wzmocnić? Możemy wzmocnić tą wieżę, chociaż ta to mi mniej potrzebna jest, tak szczerze powiedziawszy. Ta mi chyba bardziej jest potrzebna. I tutaj na dole będzie można też sobie ulepszyć wieżę. Dobra, tych sobie walniemy. Oczywiście tak jest. 16, 45. A, mam kupę złota, więc spoko, mogę sobie pozwolić. Tutaj też mogę sobie pozwolić jak najbardziej. I czy jeszcze coś za 13 bym chciał ulepszyć tutaj?
Może to w sumie, chociaż kurde, to jest drogie. To jest trochę drogie. No ale chyba się opłaca. <gasps> Wiem. Tego sobie ulepszymy. Zasięg pochłania magiczne pociski, bardzo się solidna jednostka. No i teraz tak. Tego sobie walniemy. Dobra. Będzie jeden typ zrobiony taki. A co tu jest? Kopalnia? Kopalnia. Dawaj kopalnię, ziom. Czyli tak, tutaj trochę mi idzie, tutaj trochę, tutaj, aha, no generalnie to mi na dole idą, nie? Generalnie to mi na dole będą szli. Dobra, ulepszę sobie. Mogę sobie ulepszyć jakąś chatę? Na przykład tą? Mogę. Jak najbardziej. Dobra, i lecimy na dół teraz. Teraz lecimy na dół. Tutaj się odbędzie wielka walka, ale zanim to ja nie wiem, czy tego jaszczura sobie nie wezmę. Ono tu jaszczur. Lecisz ze mną, ziomuś. Tego jaszczura to sobie wezmę chyba... A, w sumie to chyba tutaj sobie wezmę, może go nawet. Tu chociaż... Dobra, stój jaszczur tu. I dawajcie tą nockę, nie? Dawajcie ten syf. Ten cały syf, co tu się zacznie. No ja boję się, no. Jest strach. Kurde, o już, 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 już nie mogę iść, nie? Już nie mogę iść. O! Co jest? Ej. Serio? Tak szybko? A nie, bo to pierwsza fala dopiero była, Boże, już myślałem, że a, koniec. Koniec, luźniutko było, nie? <laughs> Nie, nie, nie. Żadne takie. Chodźcie tutaj, stańcie sobie tutaj. Dobra, albo wiecie co, jednak głupi pomysł to był, chodźcie z powrotem. Widzę, że mi tutaj zaczynają niefajne rzeczy robić. Tutaj proszę. Dobra, ubijemy chociaż trochę. No ja to tutaj nie biję jakoś niesamowicie mocno, nie? Więc też trzeba mieć to na uwadze. Okej. No tutaj przy tej bramie się dramat dzieje, nie? Tutaj przy tej bramie to jest katorga jakaś chora. Odpieprzyć się od mojej bramy. Ubite, dobra. Nie, mega dużo mi dają ci strzelający, że akurat oni są ci ogniści, nie? To jest spoko. To jest megaśne. Okej. Nie, no wszystko chyba już. A nie, jeszcze tam po lewej się biją. A to wybiją szybko, nie? No, wybili już, elegancko. Dawać mi złoto! Złoto, złoto, złoto. Złoto. Aha, a tu. Tu, okej. Cholera wie, co to będzie w ogóle.
Dobra, zróbmy sobie tak, to sobie zrobimy. Eksplozywy sobie zrobimy. Tutaj sobie postawimy i tu sobie postawimy ten eksplozyw. I zrobimy sobie jeszcze i tutaj, i tutaj. Jak to mi rozwali ten młyn, to eksploduje to wszystko w cholerę. Tak, to sobie zwiększymy oczywiście. Zwiększymy sobie jeszcze raz w sumie. Dobra. A i tutaj jeszcze coś jest, widzę. No to postawmy sobie tych kolegów jeszcze więcej i jeszcze więcej. Nie wiem, czy tego chcę. Chyba nie chcę, wiecie. No, chyba nie chcę. Jeszcze pójdę sobie zobaczyć, gdzie ten ostatni w ogóle. Aha, ten ostatni to tutaj będzie. No fajnie. Subcio, subcio. To sobie zróbmy tak. To sobie zrobimy, to sobie zrobimy, to sobie zrobimy, albo już nie. I teraz tak, to może sobie zrobimy i wybuchające. Rozwalmy jeszcze więcej. Tutaj, tutaj, tutaj i tutaj. Jak on to rozwali, to padnie sam od razu. Tutaj 5 to jest za dużo, mam jeszcze 2. To chyba na nic już mi nie starczy tak naprawdę. A nie, starczy mi jeszcze tutaj na to pole jedno. Chodź tutaj, do tatusia, elegancko. Modlimy się. Modlimy się. Modlimy się, moi drodzy. Oho. No, nie jest łatwo z nimi. Lecą wszyscy moi. Tego jeszcze sobie chapniemy. Dobra. No, bum. Ten zaznaczony. Tego sobie zaznaczymy jeszcze. I tego sobie zaznaczymy jeszcze. Tak jest, wszystkich walniemy. Ten, o, ale się rozleciał chłopak, nie? Ale się chłopak rozleciał. No, włazimy, włazimy. <gasps> Oni przechodzą przez ziemię, o, dzikusy. O, i tu leci ten następny. O ja! Gdzie on mi wlazł? Ej, chodźcie wszyscy. Chodźcie, chodźcie. Sprawa jest. Tutaj trzeba stanąć. Tutaj. O ja. Wlazł mi normalnie na zamek wariat, nie? Ja go będę tutaj trochę próbował odsunąć od zamku, chociaż nie sądzę, żeby mi się to udało jak za bardzo. Szkoda, że moi koledzy tutaj nie chcą przyjść. Halo! Bitwa trwa na górze. A, no i teraz dobra, teraz się skupili na nim, git.
O ja. Nie fajnie, nie? Byle zamku mi nie trafił. Chodź tu za mną, chodź tu za mną. Masz. Dobra, padł. Jezus Maria. Ale blisko podszedł do zamku. Dlatego nie lubię tych, którzy się przekopują. Ale się udało, moi drodzy. Udało się obronić naszą cytadelę. Więc niesamowicie. Boże, nowy rekord. Tak. Oczywiście, tutaj oczywiście te rzeczy i to, co mnie interesuje. Co to za dynia. Każdy młyn daje do pola mając... Chyba nie. Chyba nie. Wszystkie efekty leczenia ciebie i twoich jednostek są bardziej, bardziej... Nie. Chyba nie. Takie se. Każdy wróg, którego dotkniesz, zostanie spowolniony. Wszystkie efekty spowolnienia na wrogach trwają 200% dłużej. Spowolnieni wrogowie poruszają się. Nie jest złe, ale to tylko dla mnie, nie? Więc ja bym wolał jednak, żeby to było dla wszystkich. Mamy załatwiony nasz teren kolejny i następną misję zobaczymy sobie oczywiście w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. Jeśli tak, walnijcie subem, lajkiem i oczywiście komentarz dorzućcie do odcineczka, a my widzimy się w kolejnych moich materiałach. Trzymajcie się i do następnego. Hej!